Pomorskie Święto Rzemiosła, które w ubiegły weekend królowało na przystanku Radość Jarmarku Świętego Dominika w Gdańsku. Jak Państwo widzą, trwa demontaż ostatniego baneru z budynku naszej izby. Serdecznie dziękujemy tym z Państwa, którzy z nami wspólnie świętowali Pomorskie Święto Rzemiosła. Dziękujemy za wszystkie życzliwe, ciepłe słowa, za to, że byliśmy wtedy razem. Drodzy Państwo, wdzięczność, szacunek, uznanie to w rzemiośle bardzo ważne wartości. Dlatego z tego miejsca, z przedproża siedziby Pomorskiej Izby Rzemieślniczej Małych i Średnich Przedsiębiorstw chcę serdecznie podziękować naszemu partnerowi i głównemu organizatorowi Jarmarku Świętego Dominika, Międzynarodowym Targom Gdańskim. Serdecznie dziękujemy za Wasz profesjonalizm, za rzetelność. Serdecznie dziękujemy za solidne bezpieczeństwo podczas wydarzenia, zarówno w skali mikro, jak i makro. Czuliśmy się bardzo dobrze. Za wspaniałą atmosferę współpracy, za Waszą wyrozumiałość i otwartość na wszelkie nasze pomysły, życzenia podczas projektowania tego wydarzenia. I to, co szczególnie ważne, dziękujemy, że ekipa to jest ekipa od zadań specjalnych. Dobrze wiecie, o co chodzi. Serdecznie dziękujemy jeszcze raz za współpracę. Drodzy Państwo, Jarmark Świętego Dominika trwa do 14 sierpnia. Zachęcamy, korzystajcie, w weekendy świetne wydarzenia. Natomiast my spotykamy się za rok na Pomorskim Święcie Rzemiosła. Serdecznie dziękujemy.